Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Nasze ogłoszenia parafialne. Dzisiejsza kolekta przeznaczona jest na cele parafialne, a po mszy świętej będzie można także wesprzeć Kościół na wschodzie, wrzucając do koszyka paniom z zespołu charytatywnego. Bóg zapłać za te wszystkie ofiary. Dzisiaj jest kolejne spotkanie dla bierzmowańców w formie online i o 20:00 medytacja karmelitańska. Jak zawsze o tej porze jest okazja do spowiedzi. Jutro rano jest nabożeństwo do świętej Joanny Beretty Moli, a wieczorem msza święta w intencji róż różańcowych rodziców modlących się za dzieci. We wtorek uroczystość Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny, to święto patronalne Ruchu Światło Życie oraz Dzieci Maryi. W czwartek jest kiermasz, to znaczy 20. rocznica poświęcenia naszego kościoła. Z tej okazji msza święta będzie w sobotę o godzinie 11. Miał być z nami arcybiskup, ale wiadomo, taka sytuacja jest, nie będzie go, natomiast przesłał nam swoje pozdrowienia, ukażą się w formie wideo. Ta msza święta będzie sprawowana w intencji żyjących i zmarłych budowniczych, dobrodziejów, pracujących tutaj kapłanów. Zapraszamy głównie do udziału online. W piątki o 19 zapraszamy na roraty dla młodzieży i dla dorosłych. Msze święte roratnie o 6:45 codziennie od poniedziałku do piątku są transmitowane. Zapraszamy także rodziny i dzieci do korzystania z propozycji na stronie holyweek.pl. Msze święte kolędowe w intencji mieszkańców poszczególnych ulic są odprawiane w grudniu i styczniu w piątki i soboty o 16:30. Zapraszamy przede wszystkim do uczestnictwa online, ponieważ już kończą się pakiety kolędowe, buteleczka wody święconej i kreda. Będziemy organizowali kolejną ich partię, powiadomimy o tym. Plan mszy wraz z modlitwami jest wydrukowany i znajduje się też na stronie parafii. W najbliższy piątek modlimy się za mieszkańców z ulicy Teodora Heneczka, a w sobotę z ulicy księdza Jakuba Roczkowskiego. Jeśli ktoś nie uczestniczy we mszy świętej niedzielnej w kościele, może przyjąć komunię świętą poza mszą świętą. Udzielamy jej co niedzielę po mszy świętej o 12:30 i po mszy o 16:00. W sobotę o 7:30 odwiedzamy starszych chorych parafian. Prosimy, żeby zgłaszać ich na bieżąco. We wtorki i czwartki modlimy się różaniec o 20:30.
Od 15 w tygodniu jest przeniesiona adoracja Najświętszego Sakramentu z kaplicy tutaj do kościoła. Dziękujemy osobom, które podjęły się dyżuru w tym czasie. Po mszach świętych w niedzielę można nabyć w domu parafialnym u pań z zespołu charytatywnego opłatki, świece Caritas, a także nasze parafialne kalendarze. Dziękujemy paniom oraz panom za sprzątanie naszego kościoła. Przydałyby się jeszcze ręce do pracy, ponieważ jest mniej tych ludzi sprzątających. I przy okazji dziękuję za transmitowanie tych mszy świętych o 11 panom, którzy tam są w naszej reżyserce i tym, którzy są codziennie rano na roratach. To jest taka niezawodna ekipa i widzimy, że to dosyć dobrze wychodzi. Dziękuję za tą posługę.